Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. Jak widzicie, kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Obcego Izolacji. Oczywiście jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli razem z Axelem tutaj. Jak pamiętacie, spotkaliśmy tych dwóch wrogich, jakichś wrogo nastawionych tam typów. Obczajmy sobie tylko, co tu jest. Element B, okej, dobra. Yy, powiem wam szczerze, że stała się od poprzedniego odcinka zła sytuacja, czyli mi się po prostu nie nagrał odcinek, który nagrywałem i nie mam po prostu, że tak powiem, schematu na apteczkę, bo przechodziłem to jeszcze raz cały chapter, nie chapter, tylko cały etap od początku i zapomniałem zebrać jej. Także miejmy nadzieję, że będzie gdzieś ona możliwa do znalezienia, bo na razie, tak jak mówię, nie mamy jej.
What's the emergency?
Musimy dać radę sobie jakoś bez apteczek.
Stick around while I check our stock.
Taka kurde lipa mi wyszła, że mi nie nagrało odcinka.
Many of them to take on.
Take on?
We still got to get through there. The door at the end.
Tam?
How?
Let's try a distraction. The generator. If that went down, they'd have to check it out. You're smaller than me. You'll make less noise.
Great.
To dobra, no to jak każe nam iść, to, to chodźmy, nie?
What's up? You decide to help.
Może nam się uda tam prze, prze, przecisnąć jakoś, dostać i
He's been with me the whole time.
wyłączyć generator.
Ammo, meds. If it's not
Dokładnie, ja też nie mam żadnych leków, nie mam w ogóle apteczek, no także jak będzie jakieś spotkanie z obcym, czy tam dostaniemy jakiegoś strzała od kogoś, no to może być nieciekawie, prawdę powiedziawszy. Ale miejmy nadzieję, że sobie damy radę.
from there. Sealed tight. Eyes open.
Mm.
Someone's gonna have to tell the boss.
Dobra, wyłączymy to i tutaj mamy ten panel, także schodzimy w ten panel jak najszybciej, chowamy się, nie widzą nas.
It just turned itself off? No. Somebody's here.
Check it out. Everyone with me.
Dobra, oni sobie przeszli. Świetnie, co to, co wy tu macie? Może byśmy ich okradli? Albo nie, dobra, chodźmy. To chyba tu, no.
Nice work, Ripley. This way.
Doesn't seem to be bro-
Let's keep it.
Okej.
They're still close by. Follow me.
Idziemy po cichutku, ale dajemy radę. Co to jest? Save'a sobie możemy oczywiście ta sprawa zrobić. Tutaj to przydają się te rzeczy akurat. Tak, chcę zapisać. Świetnie, cieszę się. Co, że tam mamy iść?
How much further?
Nearly there. Transit's just up ahead. Let's just hope your ship's still there.
Sevastopol not quite what you're expecting, eh?
Dokładnie. Powiem wam szczerze, że ten cały Sewastopol strasznie mi przypomina yy, Ishimurę.
Supposed to be.
Ishimura? Dobrze mówię?
You go.
Chyba i tak, z Dead Space'a. Bardzo podobny system jest tutaj, taki jak był w Dead Space'ie. Przymrużone oko. No. Aha, bla bla bla. O Jezus. Co mieli ja zapasy? Aspiryna cztery sztuki, konserwy trzydzieści dwie sztuki, sześć galonów wody. Uuu, to niedużo. Trzy kartony szlugiksów i mleko w proszku. No, to nas nie interesuje na razie, póki co. Olejmy to.
It's powered down. The assholes have cut us off. Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
Okej. Nie widzę problemu. Mamy w ogóle ten klucz nasz? Bo nie mogę wykonywać żadnych ciosów nim. Chuj z tym.
Ready. On three. One, two, three.
Ja! No naciskaj, co jest. O kurwa, ktoś za nim jest.
Behind you.
What?
Uratuję Axela, dobra, biegniemy. Przydupcymy. Z czego? Nie wiem, z czego mówię. A, z klucza może, o.
Get here now! I've got the thieving son of a bitch.
Myk. Pierwsze trupy.
Fuck.
Let's go. The others are on their way. We need to go!
Wow, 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 wow. Tego się nie spodziewałem. Uciekamy, dobra.
Shoot him! Shit, I think he's dead. They killed him.
Pierwsze trupy zostały już ściągnięte, także no... Zaczyna się dziać coś fajnego.
You killed that guy.
Because he was going to kill me. You saved my life. This is about survival. Do you understand? You hear something? I hear something.
Axel?
Uuu, coś, coś kapie na niego. Coś jest nad nami. Wow, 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 wow. Nie fajnie, nie fajnie. Skąd to się tu wzięło? To jest pytanie. No dobra.
What the hell was that thing?
Dobra, z obcy Axel, po Axelu już nic nie zostało, także nawet się nie ma co nim przejmować.
Gotta keep moving.
Czekajcie, do tranzytu trzeba dotrzeć, bo to nas goni to gówno. Przywołaj tranzyt. Szybko, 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 przyjeżdżaj tu. Co tam jest w tym punkcie? Jest tam coś ciekawego? Ej, mam wrażenie, że to zaraz tu przyjdzie ten obcy tutaj, ten ksenomorf nas normalnie wpierdoli w całości. Schowamy się.
Nie jest ciekawie, powiem wam szczerze. Nie robi się ciekawie w ogóle. Niby mamy tą latarkę super, nie mamy żadnej apteczki, mamy połowę H P i nie mamy żadnej broni, którą moglibyśmy się przed tym czymś bronić. Znaczy przed tym czymś, przed tak zwanym kurwa aliensem. Jest, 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 jest. Ej, gdzie on pojechał? Dobra, ja sobie stanę tu, może nie będę się odwracał, po prostu otwieraj się już szybko. Boję się, ej, to chyba za mną stoi obcy. Albo... A chuj, nie ma go. Poszedł gdzieś. Co jest? No, wsiadamy. Do wieży Lorenztech? Lorenzystech. No dobra, niech im będzie. No to jedziemy naszym tranzytem. Zajebista akcja. Udało nam się uciec przed obcym pierwszy czas. Pierwszy raz. Czas, ja pierdolę. Źle w głowie, chmielu, źle. Co jest, co jest, co jest? Znaleźć windę mamy, okej. Fajny ten młotoklucz, powiem wam szczerze. Można komuś konkretnie nim przypierdolić. Jep, jep, jep. Dobra.
Station serving Seegson Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions.
Co jest, co jest, co jest, co to jest? Za pomocą możesz wyłączać i włączać system znajdujący się fokus. O. Aha, czyli mamy dostęp do takich systemów zasilania, gdzie możemy sobie powiedzieć, patrzcie, co możemy tu, niestabilny system, system nagłośnienia. Czyli możemy sobie wybierać, co ma być włączone, że tak powiem. Jak ustawimy system nagłośnienia, to tam pewnie są teraz jakieś odgłosy wydalane z tego, także to może nam pomagać w, jako, że tak powiem, mm, jako, że tak powiem, jakiś system ucieczki przed przeciwnikami, czy tam obcym, czy tam kimś innym. Tranzyt przywołać, ale gdzie my mamy iść? To jest pytanie. Lorenz Systech, on mówił, że do jakiejś wieży mamy dotrzeć, nie? Zapiszmy sobie gierkę, bo to jest podstawa. Tym bardziej, że tutaj save'ów nie ma prawie w ogóle, więc jak padniemy, no to stolec. Tam, gdzie sobie zapisaliśmy, tam musimy wrócić. Mogę wybić szybę? Nie. Kichuj. Tu nie ma takich zabawek. O, tu coś jest przejście. Dobra, idziemy tu. W ogóle dobrze idę, czy źle? Hmm. Nie wiem. Nie wiem nawet, czy dobrze idę. Nie mam zielonego po-, uuu, pojęcia.
Ten obcy mnie trochę tak, kurwa, zszokował. Nie wiem, tędy? Do tego włazu? Do tej, tej kanalizacji? Co to było? Etanol. Alko, alko, alko musi dropnąć. Prawilnie, prawilnie, nie powiem, że nie. Mamy baterię do latarki, czy nie? W ogóle? Co jest, kurwa? Tu ktoś jest, tu ktoś jest. To nie, nie jest tak fajnie, jakbym chciał.
Stay back!
Wow!
Guys, over here! Someone's here!
Dobra, spierdalamy, ktoś do nas strzelał.
An access tuner. She was trying to hack the elevator's security. Circuits are fried. Easy fix. Just need to find a new data cell.
Czekajcie, wiecie co? Coś zobaczę sobie, bo coś mi kurwa strasznie... Coś mi się strasznie tak jakby dziwnie przycina grafika. Nie wiem czemu tak akurat się dzieje. Rozmycie w ruchu, czyżby to było to? Dobra, ogarnę sobie to później. Bo coś mi dziwnie tak przy, przy, przymula giera. O kurwa. Dobra, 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 spier. Tak, żeby nas nie zauważyli. Uuu, dobra, bo tu, tu grozi nam niebezpieczeństwem poziomu. <clears throat> Nie wiem którego. Także musimy się podokradać troszeczkę.
See anything yet?
Uuu, kurwa, dobra. Wracamy, wracamy, wracamy. Chociaż czekajcie. Nie, poszli gdzieś. Poszli na dół. Okej, także spokojnie powinniśmy dać radę. Co tu mamy? O, modyfikacja instalacji. Czy możemy sobie coś zhakować? Że tak powiem. Zróbmy haka, tylko co możemy odpalić? Oczyszczanie powietrza? Odpalmy oczyszczanie powietrza, zobaczymy co to jest.
Did you hear that? Look, we got ourselves a visitor. Just saw someone over there.
O kurwa. <laughs> Coś to nie miało wyglądać tak jak wyszło za bardzo. Lipton wyszedł totalny. Ja ciesz nie pierdolę. Gdzie skończyliśmy? O nie, przy sejwie. <laughs> Dobra. Przynajmniej teraz wiemy, gdzie mamy iść. Damy radę. Zastrzeliły mnie skubańcy. Jebaniuścy z nich są typy.
Czekajcie, ona ucieknie, ona będzie próbować do nas strzelać.
Stay back! Shit! Guys, over here!
Tutaj podchodzimy, jest tak zwana cutscenka.
An access tuner. She was trying to hack the elevator's security. Circuits are fried, easy fix. Just need to find a new data cell.
Może tędy sobie pójdziemy, o.
You find her, tell her.
Czekajcie, tam ich idzie trzech, ich nas szukać, tak? Tam jest jeden gościu, który nas prawie obczaił. Celował do nas. <clears throat> Także może możemy go gdzieś tu spotkać zaraz, więc trzeba uważać.
I still think we need more supplies. Guns, food, wherever we can find it.
Okej. Można powiedzieć, że go zasasynowałem normalnie. O kurwa, nie, gonią nas. O ile mi się wydaje, to tu mamy iść, tak? Także spierdalamy. Uuu, widać coś na zewnątrz. Stację widać. Świetnie, dobrze. Mam nadzieję, że dalej za nami nie pójdą jakoś chyba, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje, co to za butle z gazem. A tu co jest? Przytrzymaj, żeby się schować. Można się schować, jakby nas gonili.
Hey, I think she went downstairs. Come on.
I- I'm not going down there. No way.
She's got your hack tool.
It didn't work. We'll find another way up. We've been here too long already.
Coś słyszę. Coś, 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 coś mi się nie podoba. Że coś słyszę. I wiem, co słyszę. Nie podoba mi się to, że to słyszę. Tu mamy went. Wejdźmy do niego, zobaczymy, gdzie nim przejdziemy. Uuu, ktoś się tutaj krył chyba. Ukrywał się tu ktoś. Gdzie ja kurwa idę, to ja nie wiem. Ale idę.
Czy my tu nie byliśmy przypadkiem? Bo zrobiłem takie błędne koło. Gdzie mamy iść? Poszukaj karty danych w dziale obsługi technicznej. Gdzie to jest? Service Hub Reception. Tu gdzieś? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To puszki. Puszki nas nie interesują. Uuu, ależ... Okej. A, czyli gdzieś w tym terenie ma to być. Przy czym mają się schować, to nas nie interesuje. Hot food, co oni tu mają? Mega burger, pizza. Wszystko. Maszyna z fast foodem. Takich rzeczy jeszcze nie widziałem. Save point jest, jest. Bogu dzięki wreszcie. Bo już kawał drogi go nie było, powiem wam szczerze, już no, można się zacząć martwić. Damn right. Bitch. Fucking revolver. Przyda się. Karta też jest, ok. Jak się strzela z rewolwer rewolweru? Spierdalaj z niskim poziomem mocy. Mm-mm. Nie tędy, nie tędy, nie ma takiej opcji. Komuś się kierunki pomyliły. Przeładowałem sobie baterię, jak widzicie, w latarce, przyda się. Co jest w tym włazie? Mnie ten interesuje, czy my tym szliśmy? Aha, byliśmy tu, dobra. <clears throat> Czyli nam to nie jest potrzebne póki co. Chyba tędy musimy iść, no, dokładnie. Open? Co jest, kurwa? A co to znaczy ten X, jeżeli mogę wiedzieć? Blokada, aha. Tam jest coś interesującego? Gdzie, kurwa? Tu? Gdzie tu jest coś interesującego? Ja tu nic nie widzę interesującego. Nie no, przecież nie mam chyba tam z powrotem wchodzić do tego spotu. Hmm, jeszcze raz, moment, moment. Kartę wzięliśmy jakąś. Wzięliśmy tą kartę przecież, no to co? O jakiego wała chodzi? Coś piszczy, że mocy nie ma. W tym kompie nie ma mocy. Cholera. Jest tu gdzieś terminal?
Wiecie, ten terminal, gdzie można sobie przełączać to by tam pomogło. O. To jest kurwa... Tam go nie będzie na sto pro. Tu też. No nic, jesteśmy w tak zwanym dupiaszu. Nie wiem za cholerę gdzie iść. Czy mam się tam do nich wrócić? Nie no, wątpię. Z tego nie mogę skorzystać. A tu! To, to są te drzwi, gdzie ja się spinałem iść. Trzeba było tak od razu. I D się przyda, oczywista sprawa. Taka mini znajdźka. Co to, co to, co to jest? Bomba dymna. Ożeż kurwa mać, jak ja mam to zrobić? Nie, nie mam czegoś. Dobra, chuja zrobimy. Na apteczki nie mam, kurwa. Wiecie, mm, schematu. Jest w tym problem właśnie, bo bez apteczek może być zaraz ciężko. Jak tylko coś się zacznie dziać. Tam może jeszcze nie. Moment, moment, ja chcę iść tu. Oż stary, coś ci się stało.
Oh, God.
Coś, coś ci się stało, ziom. Ktoś cię ukuł. Granat hukowy, kolejny schemat. O, możemy zrobić. Ja to zajebiście, że mam granat hukowy. Aha, rewolwer się wyciąga tak i strzela się, rozumiem, R, R dwa, tak. Tam jest zamknięte? Czy mi się zdaje? Błędne urządzenie. Hmm. No nic, to musimy iść tędy. Czarna skrzynka! Ona jest czerwona. <clears throat> Co z nią jest nie tak? Jak to brak danych? To usunęli z niej dane w takim układzie.
Okay. Okay.
Co ty się tak spinasz, kobieto? Jesteś tylko na statku z obcym.
Unauthorized access detected. Security lockdown initiated. Please wait for security check.
Coś piszczy. Coś mi się nie podoba.
Po co ja mam to wciskać, jeżeli mogę wiedzieć? Co jest kierwa? Karta danych jest, no świetnie.
Okay. One working access tuner. Let's try this thing out.
Jak się z tego korzysta? O. Moment, moment, jak ja... Czekajcie, co mam wybrać to, co tu jest? Przecież tu nie ma takiego. Co jest kurwa? Co jest? O co w tym chodzi? Jak nie rozumiem. A, o to chodzi, dobra. To jest to i to jest to. Poprawny kod, zajebiście. Siła i gwałt. Umiem hakować. Ależ będzie ze mnie haker w przyszłości. Nie podoba mi się, jak tak wszystko piszczy. Hakujemy następny. To jest to. To jest to i to jest to jest. Świetnie, udzielono dostępu. Dzięki. Jaki karpet. Uuu, damn. Co to kurwa jest? Jakieś androidy czy co?
Message from Marshal Waits. This is Chief Porter in tech support. Look, there's nothing on this flight recorder, Waits. We broke it many corporate companies. They come up with zip. Nothing except the Weyland-Yutani logo and an empty readout. Now, these things are built to last. So either someone on board the Nostromo asked its mother core to wipe it clean, or somehow the data's been corrupted before it got here. Care to fill me in on why this was a priority job?
Mogę zablokować z tej strony? Nie mogę. Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie save'a, póki możemy. Także co? Ja myślę, że zakończymy tutaj akurat przy save'ie jesteśmy, także możemy kończyć ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście widzimy się w następnym odcinku Aliena. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie oczywiście jakiś komentarz zajebisty. A tymczasem to było na tyle. Cześć wam wszystkim.